Bolesław Prus to pseudonim artystyczny. Jak w rzeczywistości nazywał się autor Lalki? A. Aleksander Głowacki, B. Adam Gałczyński, C. Stanisław Wokulski, D. Bolesław Pruszkowski.
Odpowiedź A.
No bardzo dobrze. Gdzie urodził się Bolesław Prus? A. W Lublinie, B. W Chełmie, C. W Hrubieszowie, D. W Nałęczowie.
W Hrubieszowie.
No świetnie poszło.
Na jakim kierunku studiował Bolesław Prus w Lublinie na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej? A. Filologia polska, B. Filozofia, C. Fizyka, D. Nie studiował na tej uczelni.
Kurczę.
To ty powinieneś wiedzieć.
Niech będzie filologia polska.
Ja wstawiam albo A, albo B, bo było przecież te plakaty u nas na wydziale.
No, żebym ja jeszcze patrzył na plakaty. Nie, filologia polska niech będzie.
No niestety nie studiował na naszej uczelni, odpowiedź D.
Która z powieści historycznych została napisana przez Bolesława Prusa? A. Ogniem i mieczem. B. Stara baśń. C. Faraon. D. Wojna i pokój.
O Jezu, ja nie wiem.
Mi się wydaje, że Faraon.
Tak, Faraon.
Faraon.
Gratulacje. Izabela Łęcka po rozstaniu z Wokulskim. A. Wykupuje kamienicę i powraca do Warszawy. B. Wyjeżdża do Drezna. C. Wstępuje do klasztoru. D. Zostaje małżonką barona Krzeszowskiego.
Trzecie, wstępuje do klasztoru.
Gratuluję, możesz zostać polonistką. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Wstępuję do klasztoru.
No i super.
Że kurwa była, to na pewno nie wstąpiła do klasztoru.
Nie wiem.
Jakie były odpowiedzi?
Wykupuje kamienicę, powraca do Warszawy.
To nie.
Wyjeżdża do Drezna, do klasztoru, zostaje małżonką barona Krzeszowskiego.
Nie. Ostatnie, najbardziej prawdopodobne.
Ostatnie było poprzednio. Może, może pojechała do Drezna.
Nie, trzecie, Nie, wstąpiła do zakonu, mówię ci.
No niech.
Do zakonu, tak.
Tak, wstąpiła do zakonu, do klasztoru. Naukowiec, z którym Wokulski spotkał się w Paryżu, wynalazł A. Łyżwobuty, B. Metal lżejszy od powietrza, C. Składany most, D. Nietłukącą się filiżankę. B. Metal lżejszy od powietrza. No i bardzo dobrze poszło, dziękujemy bardzo.
To drugie.
Czyli?
Ten metal.
Świetnie.
Za kogo wyszła Izabela Łęcka z Lalki? A. Za Stanisława Wokulskiego, B. Za Ignacego Rzeckiego, C. Za Jana Skrzetuskiego, D. Za nikogo.
Za Wokulskiego chyba. Za nikogo. Nie wyszło za nikogo.
Za nikogo, brawo, tu kolega już próbował zmylić.
No niech będzie znowu jeszcze raz A, ale chyba nie jestem pewien, chyba B będzie.
No tym razem D. Za nikogo nie wyszła. Jakimi językami władała biegle Izabela Łęcka z Lalki? A. Angielskim i francuskim, B. Angielskim i rosyjskim, C. Mówiła więcej niż dwoma językami obcymi, D. Nie znała języków obcych, bo nie była wykształcona.
Na pewno znał angielski, bo jest Farewell Miss Isa na samym końcu książki. Francuski bym strzelał.
Bardzo dobrze, super poszło.
Na pewno po angielsku mówiła. No i postawimy może na francuski.
I bardzo dobrze pani postawiła. Jaki instrument pojawia się jako tytuł noweli Prusa? A. Bębenek, B. Wiolonczela, C. Katarynka, D. Akordeon.
Nie mam pojęcia. Nie wiem.
Strzelaj.
Jakie były? No wiolonczela i akordeon raczej... Akordeon to bym odrzucił. Akordeon? <laughs> Nie, wiolonczela chyba. Nie, też nie.
Katarynka.
Ale nie, w ogóle nie kojarzyłem.
Katarynka.
O, oczywiście.
Jakie imiona Prus nadał małżeństwu z kamizelki? A. Piotr i Bożena, B. Artur i Julia, C. Jan i Cecylia, D. Prus nie nadał imion małżonkom.
Wydaje mi się, że nie mieli oni imion.
No to dobrze ci się wydaje.
Pytanie do kolegi.
Nie ma nazwisk.
Nie ma nazwisk, super.
To może to omówmy, bo nie mam pojęcia.
Nie, chyba nie nadał.
Na pewno?
Tak mi się wydaje.
Chyba nie nadał.
Nie. Nie.
Racja, nie nadał.
Kim był Psujaczek? A. Wychowankiem Prusa i jego żony. B. Psem pisarza. C. Ulubionym piórem. I D. To tytuł jednej z nowel Prusa.
Psem? Nie wiem. Skąd ja mam to wiedzieć? Psem, ja dawaj psem.
No niestety jest to odpowiedź A. Wychowankiem Prusa i jego żony.
Na ślubie którego pisarza Prus był świadkiem? A. Stefana Żeromskiego, B. Adama Mickiewicza, C. Stanisława Wokulskiego, D. Mirona Białoszewskiego.
Myślę, że Wokulskiego.
No, Wokulski był bohaterem jego powieści, więc nie mógł być na jego ślubie. Był na ślubie Stefana Żeromskiego. Za jaki utwór Bolesław Prus otrzymał Nagrodę Nobla? A. Quo Vadis, B. Faraon, C. Emancypantki, D. Prus nie otrzymał Nagrody Nobla.
Otrzymał za Quo Vadis.
Nie otrzymał Nagrody Nobla.
Quo Vadis Sienkiewicz.
Za Quo Vadis Sienkiewicz. Ale bardzo dziękujemy. Liczy się gest i to, że podeszłeś.
A. Obstawiamy, że A.
Nie otrzymał Nagrody Nobla.
Nie?
Nie dostał Nagrody Nobla.
No, też tak myślałem.